Kochani, my zaczynamy już akcję Serce. Jak co roku w grudniu opiekujemy się i wspieramy podopiecznych i podopieczne Fundacji Radia Zet. Dwie dziewczyny ze mną. Lenka, dzień dobry. Dzień dobry. <laughs> I Amelka. Cześć, Amelka.
Dzień dobry.
Spotkałyśmy się dzisiaj tutaj, żeby trochę poszaleć, powariować, na przykład umalować cioci Kołodce wąsy, prawda?
The perfect lover, the kind of love you only seen in another. I wasn't waiting for sunshine unicorn.
My? Tutaj, dobra, teraz musimy ją tak...
Uważaj, bo masz mokry.
I nothing
<laughs> Dziękuję.
No ty też, ty też!
Jeżeli do Betlejem pasterze grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości. Jest kompletnie niewzruszona, nie?
Nie, jej w ogóle jej się nie podoba, jak śpiewasz.
Zero w ogóle. Ale ekstra i można jej zmienić buty i jeszcze można ją pomalować na różowo. I jeszcze ma takie kuce i można pewnie je... Też można je przefarbować i można jej zmienić koszulkę, jak się uświni farbą.
Rozpakujemy? Mm. Dobra, poczekaj. Naprawdę, Amelia tobie jeszcze poczekała z, z rozpakowaniem, a ja już oczywiście się dorwałam. Fajny jest, okej. No i gdzie jest ten fioletowy? Co ona nam tutaj podpowiedziała? Patrz, to jest w ogóle... Pokaż, pokaż okejkę. E, jest okejka. Jest dobra palma. Dziękuję bardzo. <laughs> Spodobał mi się ten pomysł.
To są te, to są te na ubrania. To się nie zmywają.
A jak nie?
Sometimes I feel that you are from another planet. The way you attract small disasters like a magnet.
Kto chce wąsy? Ja idę to zmyć, skoro to jest niezmywalne.
I don't know if you are from outer space.
Co ty byś chciała? Jakie jest twoje marzenie, Lenka?
Żeby mieć zdrową nogę.
Dokładnie, i tego ci życzę. Amelka, a ty?
Moim największym marzeniem jest to, żeby chodzić. To jest właśnie moje największe marzenie i cel w rehabilitacji.
Czyli możemy się tak umówić, że jak pomożemy, to będziesz się starała z całej siły.
Tak.
Okej. I wy też mam nadzieję, że pomożecie, bo to jest bardzo ważne, więc zapraszamy. My się będziemy tutaj teraz dobrze bawić, a wy wiecie, co robić. Jak co roku. Zresztą nigdy nie zawodzicie, co ja tam będę mówić.
A different kind of love.